W Muzeum Pana Tadeusza będziemy od 7 maja do 22 sierpnia pokazywać wystawę Stany osobne. Wystawa dotyczy kryzysów. Kryzys to przełom, walka. Próbujemy za pomocą fotografii, filmu, muzyki unaocznić stan osobny.
Ogólna koncepcja wystawy polega na tym, że chcemy umieścić widza w podświadomości innej osoby, czyli w miejscu, w którym może zobaczyć fragmenty jej wspomnień, historii oraz opowieści ludzi, którzy bohaterów wystawy otaczają. Kolory, gesty, światło, przedmioty są symbolami emocji i stanów psychicznych.
Kiedy Julia pierwszy raz powiedziała mi o tym, że chciałaby ze swoim mężem zrobić zdjęcie, które wyrazi chorobę afektywną dwubiegunową, myślałem, że to niemożliwe. Są to tak różne stany, tak złożone, że nie da się tego wyrazić fotografią. Do głowy nie przyszłoby mi to, że tak dużo od nich się nauczę i że te stany tak płynnie będą się zmieniać.
Zdjęcia i filmy obrazują wspomnienia bohaterów i trudną rzeczywistość, która ich otacza. Na wystawie usłyszymy także fragmenty opowiadań, historii osób z doświadczeniem kryzysu. Ważna jest odpowiednia atmosfera, oderwana od rzeczywistości i sterylnej przestrzeni muzeum. W przytłumionym świetle, w ciemnym pokoju łatwiej jest wzmocnić wszystkie odczucia widza.
Pandemia koronawirusa jest takim kryzysem, który zaowocował serią pomniejszych wstrząsów. Także spowodował wiele kryzysów psychicznych, o których mówią lekarze, psychologowie. Niezależnie od pandemii koronawirusa rozwija się w psychiatrii taki trend, aby mówić raczej o kryzysie niż o chorobie, dysfunkcji, zaburzeniu.
Dzisiaj, kiedy patrzyłem na Julię i przypomniałem sobie tę pierwszą rozmowę, pomyślałem o eutymii. Eutymia jest stanem w chorobie afektywnej dwubiegunowej, pomiędzy stanem głębokiej depresji i pomiędzy wielkim, nienormatywnym pobudzeniem, którym jest mania. Eutymia jest stanem homeostazy, jest po prostu dobrym stanem.
Kryzys to coś przejściowego. Można z niego wyjść i takie drogi wyjścia ma też pokazywać nasza wystawa. Także z jednej strony działać na emocje, światło, obraz, a z drugiej strony przekazywać konkretne informacje i pomagać ludziom. To jest też postulat, który Międzynarodowa Rada Muzeów ICOM postawiła przed instytucjami kultury.
Chciałbym zaprosić ludzi na wystawę Julii i Freda Abramow.
<laughs> Zapraszamy! <laughs>